Dzień dobry kochani. Dzisiaj chciałbym was, Wam przedstawić cudowny, nietuzinkowy samochód. Samochód, który jest, do którego serce mam naprawdę niepodzielne. Ikona motoryzacji w Polsce. Polonez Caro Plus. Polonez Caro Plus, a więc ostatnia odsłona Poloneza. Tak naprawdę Caro Plus to był schodzącym już Polonezem. Jego produkcja trwała, Poloneza, od siedemdziesiątego ósmego roku, natomiast w roku dziewięćdziesiątym siódmym, to jest właśnie Polonez z dziewięćdziesiątego siódmego roku, dzięki współpracy i pieniądzom, które zainwestowali Koreańczycy z koncernu Daewoo, powstał Polonez Caro Plus. Polonez Caro Plus bazował już na Caro e, tym szerokim z końcówki dziewięćdziesiątego trzeciego roku. No ale poza tym charakteryzował się znacznymi, znacznymi zmianami, chyba największymi poza wprowadzeniem modelu Caro w historii Poloneza. Co się zmieniło? Przede wszystkim Polonez dostał inne zderzaki, lakierowane zderzaki. Maska pozostała bez zmian, również jest plastikowe podszybie. Natomiast pojawiły się inne listwy boczne, pojawiły się lakierowane klamki, no i tylna część nadwozia została wzbogacona seryjnie o taki duży spoiler z zintegrowaną blendą, na której zostało napisane Polonez. Prezentowany egzemplarz to jest, tak jak widzicie, to już jest trochę wyblakłe, to jest Caro Plus jeden sześć G L I, a więc silnik podstawowy już w tamtym okresie, bo już nie było na, wtrysk, na gaźnikach silników. Teraz już był wtrysk, to jest wtrysk jednopunktowy i silnik miał już pojemność jeden sześć, chociaż bazował oczywiście na starej konstrukcji polskiego Fiata, która się zaczynała od tysiąca trzystu. Rewelacyjne zmiany natomiast nastąpiły w środku tego samochodu. Otóż Caro Plus dostał zupełnie inne boczki, ale dostał też zupełnie inną kierownicę i zupełnie inne... Czekajcie, muszę to włożyć.
A dobra. I zupełnie inną tablicę rozdzielczą. Zobaczcie. Nieco zintegrowana tak jakby już z boczkami. No, pod tym względem właśnie wnętrza Caro Plus bił tutaj na głowę swoich yy, poprzedników. Wciąż była jedna lampka centralna na środku, ale tablica przyrządów była tutaj zupełnie, zupełnie, zupełnie inna. Znak czasów to oczywiście logo Daewoo F S O na y, kierownicy. Natomiast boczki, oj, sorry, z tym palcem, zarówno przednie, jak i tylne, zobaczcie, zupełnie, zupełnie inne. Silnik jeden sześć. Może uruchomimy go, zobaczymy, jak on pracuje. A co, niech sobie popracuje. Włączymy wszystko, co my tu mamy. Pokażę wam, pokażę wam silnik. Już nawet po, podnoszenie klapy, nie tutaj rączką, tylko tutaj z boku. O, halogen jeden nie działa. Zobaczcie, jak ładnie cyka ten silniczek. Caro, Caro Plus miał też inne wzory tapicerek. No ale w roku dziewięćdziesiątym siódmym jeszcze miał te starego typu kasetowe klamki, chociaż w plusie już były one lakierowane. Później już począwszy od dziewięćdziesiątego ósmego roku już te klamki były zbliżone wyglądem do klamek z Nexi, chociaż to ponoć nie były klamki takie stricte z Nexi. Okay. Silniczek. Silniczek jeden sześć na pojedynczym wtrysku. Mamy tutaj, zobaczcie, w odróżnieniu od innych Polonezów też hamulce Lucasa, czyli z przodu tarcze, z tyłu bębny. Mamy bardzo wydajną chłodnicę, zobaczcie, z dwoma wiatrakami.
Pojawił się komputer i pojawiło się, zobaczcie, tadam! Tak, w tej wersji, oczywiście to było za dopłatą, ale Polonez był już wyposażony we wspomaganie kierownicy. Zobaczcie, inny też zbiorniczek wyrównawczy płynu z logiem F S O. Co ciekawe, logo F S O znalazło się też na przedniej atrapie. Inny też zbiorniczek do spryskiwaczy. Cichutko, Taruń. Co oznaczało wspomaganie kierownicy? Zobaczcie. To jest po prostu niezwykłe, ale oznacza to, zobaczcie, biorę jeden palec. Widzicie to? <laughs> W Polonezie. No czy to jest możliwe? Jednym paluszkiem kręcisz kierownicę w Polonezie. To jest naprawdę szoker. Tablica przyrządów. Tablica przyrządów też zupełnie inna. Podświetlona na zielono, tak jak było do tej pory. Mamy tutaj wskaźnik temperatury, obrotomierz, szybkościomierz, wskaźnik poziomu paliwa i kontrolki po lewej i po prawej. Tutaj mamy włącznik świateł. Tu mamy spryskiwacz i wycieraczkę tylnej szyby, a to używamy do e, sprawdzenia świateł w przyczepie. Chyba, tak? Napiszcie. Do sprawdzenia kontroli świateł? Czy włączenia świateł w przyczepie? Tutaj też jest taka specjalna kontrolka od tego. O, jeszcze ogrzewanie szyby. Tutaj natomiast mamy tak, tutaj mamy nawiewy. Yy... Patrzcie, wiatrek działa nawet. Zegarek już cyfrowy. Yy... Awaryjne, przeciwmgielne przednie, przeciwmgielne tylne. Ogrzewanie. No i ten panel bardzo podobny do Nexi. Daewoo Espero też chyba miało podobny. Tutaj była możliwość klimatyzacji, ten akurat model nie ma. Mamy wiatrak, ustawienie nawiewu powietrza, temperaturę i mamy tutaj, zobaczcie, elektryczne szyby. Elektryczne szyby to znaczy, zobaczcie, nie ma już korbki, natomiast jest elektryka. Niestety w tym modelu nie działa. Przednia prawa szyba nie działa, przednia lewa została zastąpiona korbką. Taki myk. Schowek też zupełnie inny. Zobaczcie, dużo też bardziej taki płas-, płaściutki. No i Fotele. On miał, jak go kupowałem, takie fote-, fotele z takimi tygryskami. Zachowałem je, ale zdjąłem, żeby te fotele trochę oddychały. Skrzynia biegów, lewarek dźwigni skrzyni biegów pochylony, tak jak zwykle w Polonezie. Tu mieliśmy zapalniczkę i taki, taką popielniczkę. Hamulec ręczny taki sam jak w dużym Fiacie został do tej pory, chociaż tutaj ten tunel się zmienił. Nie było nigdy żadnego podłokietnika w Polonezie. No bo i po co? O, pamiętacie? Klub McDrive McDonalda z lat dziewięćdziesiątych chyba jeszcze. Taki relikt czasów. O, akurat włączyły się, zobaczcie, wiatraki. I chodzą oba, widzicie? Oba wiatraki chodzą. Tutaj brakuje mocowania tej chłodnicy, dlatego ona troszeczkę się, się trzęsie. Bagażnik. Bagażnik otwierany jak zwykle ze środka. Podnosimy go za tą blendę. No i ukazuje nam się typowy bagażnik Poloneza. Tu mamy kilka fantów, zobaczcie, lampa tylna, lampa przednia, wstawka błotnika, ponieważ Polonezy bardzo często korodują. O, zobaczcie, w tym miejscu. I to jest właśnie, to jest właśnie ten element. To się wymieni i będzie cacy. Tak, poza tym mamy tu, zobaczcie, o, lampa kierunkowskazu Caro. Takie rzeczy chociażby, które tam kiedyś, kiedyś kupowałem. Czekajcie, co ja tu jeszcze mam? Lampa kierunkowskazu. O, i do cieniaska są. Zobaczcie też. Kierunkowskazy i same klosze pomarańczowe do Cinquecento. Jak już wam nieraz mówiłem, życie graciarza to ciągła gonitwa za częściami. Również. Czy zmienił się dźwięk opuszczania klapy? Uwaga. Jakoś tak mocniej chyba walnęła. Tak mi się wydaje. Polonez Caro Plus Był tak naprawdę taką ostatnią nadzieją na modyfikację Poloneza, żeby się lepiej sprzedawał. No niestety wciąż był to jednak przestarzały samochód, mimo tego, że miał wprowadzone wspomaganie, że mógł być wyposażony w centralny zamek, już był silnik na wtrysku, więc nie trzeba było używać tego ssania. Wciąż jednak miał mechaniczną pięciobiegową skrzynię biegów, wciąż był samochodem tylnonapędowym opartym o resory piórowe z tyłu, co, co już w latach yy, osiemdziesiątych już było przestarzałą konstrukcją pod koniec. A co dopiero, a co dopiero yy, pod koniec dziewięćdziesiątych. No i Polonez, słuchajcie, w tej formie był produkowany do dwa tysiące drugiego roku, kiedy to zawieszono jego produkcję, ponieważ oficjalnie nikt nie powiedział, że produkcja Poloneza zostaje e, zatrzymana. No i po dwudziestu dwóch latach, dwudziestu czterech latach, siedem osiem do dwa tysiące dwa, historia Poloneza się, się zakończyła. Zmieniły się samochody na przestrzeni tych lat? No, zmieniły się bardzo. Zobaczcie, po lewej stronie B M W serii siedem, siedemset sześćdziesiąt E, a więc już hybryda. Więc samochód ma nie tylko silnik spalinowy, tak jak Polonez, ale ma też e, silnik elektryczny, który, zobaczcie, jest ładowany tutaj. Zmieniły się też gabaryty. Zobaczcie, Polonez kiedyś to było największe auto dostępne w Polsce. To było auto dla absolutnie, no przynajmniej na samym początku, w latach osiemdziesiątych, elity tego kraju. Natomiast zobaczcie po prawej, jak wygląda obecnie flagowa limuzyna, w tym wypadku koncernu B M W. No praktycznie no nie mamy tutaj czego porównywać. Samochody wciąż mają cztery koła, wciąż mają szyby, lusterka, ale tak naprawdę na tym się kończy. Zobaczcie gabaryty Poloneza, a gabaryty tej dużej limuzyny.
Przy tej okazji też zaproszę Was do wnętrza tego samochodu po lewej. No, jest co oglądać. Zobaczcie, nawet pojawiły się takie iluminacje świetlne w reflektorach, widzicie? Kryształowe. Poziom bezpieczeństwa diametralnie, diametralnie wzrósł. Zobaczcie, sama szerokość drzwi, systemy, które pomagają kierowcy nie tylko utrzymać się w pasie ruchu, ale również powiadamiają o zmianie kierunku jazdy. Wspomagają, jeśli chodzi o system kontroli trakcji, system A B S i wiele, wiele innych systemów wspomagających kierowcę. Notabene w tych nowych samochodach, w limuzynach, coraz częściej dochodzi do głosu również ten, który siedzi z tyłu. Zobaczcie, jak tutaj jest fajnie. Ten samochód jest wyposażony nawet w rozkładany ekran telewizora z tyłu. Ma ekrany również po bokach. Możemy tutaj sobie wszystko ustawiać. Mamy pełno takich rolet, które nas odgradzają od y, świata zewnętrznego. No, nawet ten samochód, słuchajcie, ma elektryczne drzwi. Możemy... Zobaczcie, pokażę wam, jak to działa. Nacisnę guziczek i drzwi same się zamykają. Można je też otworzyć ze środka. No, mnóstwo, mnóstwo jest takich detali, które wyróżniają ten samochód zdecydowanie, ale też powodują, że zupełnie inaczej chyba dzisiaj patrzymy na motoryzację. To jest dzień dzisiejszy. Jest dużo, bezpiecznie, bogato. A tutaj mamy to, co minęło. Włączył się wiatrak chłodnicy znowu. Ta motoryzacja już nie wróci. Kochani, dlatego póki istnieje, póki możemy uratować chociaż niektóre z tych egzemplarzy, które jeszcze istnieją, to może warto by było zainteresować się jeszcze tymi autami i te, które są, uratować od złomowania, od zgniatarki.
A nawet jeśli ich stan jest opłakany i nie nadają się do naprawy, to też mogą służyć jako baza naprawdę wielu, wielu części. Zwłaszcza jeśli jest, jest to samochód kompletny. Robi się zimno i ciemno, dlatego będę kończył na tą chwilę ten odcinek. Chcę Wam bardzo podziękować za to, że oglądaliście, za to, że jesteście ze mną. No i do zobaczenia, kochani, przy kolejnych odcinkach klasycznej przygody. Trzymajcie się ciepło, pa!